Siema, tutaj Koza, kanał Koza Stream. Nie wiem, czy jestem przekonany co do tego przywitania na tym kanale. Wiem jedno, słuchajcie. E, wracamy z karierą. Nie przewidzieliście się, aczkolwiek witam was teraz już prawdopodobnie w przedostatnim albo w jednym z ostatnich odcinków tego projektu, bo przyznam szczerze, że też nie pojawiał się on dosyć długo, bo nie sprawiał mi wystarczająco dużo przyjemności. E, więc jakby doprowadzimy ten sezon do końca, ale kolejnego sezonu tej kariery już nie rozpoczniemy. Albo uda nam się przejść do kolejnej ligi, e, albo nam się nie uda. To jest, e, to jest myśl, z którą wchodzimy w nadchodzący sezon. Słuchajcie, dostaje, dostajemy dużo ofert na sam początek. Ja jednak muszę sobie przypomnieć, jak w ogóle wygląda ten skład, co się tutaj dzieje, kogo chcę się pozbyć, e, co, co, co tutaj, z czym mamy do czynienia. E, I nie ukrywam, że jako, że chciałbym e, tą karierę skończyć, a też chciałbym awansować do kolejnej ligi, zakładam, że zrobimy tutaj jakieś ciekawe wypożyczenia. Jeśli chodzi o nasz skład, wygląda to w ten sposób. Mamy tego Szumiego, z tego co pamiętam, był ściągnięty fajny zawodnik. Eee, no nie wygląda to źle, aczkolwiek nie wydaje mi się, żeby wyglądało to dobrze w La Liga, jeżeli awansujemy. To prawda, to już nie jest nasz problem. Eee, ale... Eee, ale musimy... Mm, ale musimy to jakoś rozwiązać. Dobra. E, tak więc zobaczmy na początku, jak wygląda nasz skład, jak to się prezentuje. E, jeśli chodzi w ogóle o e, tą karierę, to tak jak mówię, nie sprawia mi przyjemności ten projekt, ale mam pomysł, jak zrobić genialną karierę inną, więc e, tam będzie mi się chciało siedzieć i wam za, z, naprawdę obiecuję, będzie nam się chciało pracować. No a tutaj widzę to po zainteresowaniu, nawet teraz na streamie, że spadło nam dwukrotnie liczba osób, e, że... No, no, że ta kariera to już nie jest to. E, czy widzicie streama w ogóle? Bo widzę, że transmisja YouTube jest za wolna, więc przesyłanie strumienia nie jest płynne. W efekcie film będzie się buforować u widzów. Czy, czy macie lagi? Powiedzcie, czy jest dobrze, czy też nie, bo YouTube mi tutaj wysyła jakieś komunikaty. Czy jest dobrze, czy też źle? E, czy jest dobrze, czy też źle? Ja tutaj patrzę, jak to wygląda, kogo byśmy potrzebowali. Wydaje mi się, że przydałoby nam się ściągnąć jakiegoś lidera ofensywy. Chociaż z drugiej strony przyznam szczerze, że trochę nie wiem, kogo powinienem tu ściągnąć. Też rozgrzebaliśmy tą karierę strasznie, jakby ona została... E, mama, e, ona została tutaj strasznie roz, e, no rozbita i nie mamy też budżetu.
No nie wiem, dobra, słuchajcie, po prostu zacznijmy. Po prostu trzeba zacząć, mam wrażenie, i tyle, bo nie wygląda to dobrze, nie mamy budżetu na transfery, e, a też nie wiem, kogo powinniśmy ściągnąć, więc po prostu trzeba e, sprawdzić bojem ten skład i tą karierę i, i tyle. E, gramy pierwszy mecz z... E, nie wiem, jak się nazywa ten klub, nie pamiętam. Chciałbym wiedzieć, ale nie pamiętam. Eee, z Gijon, ze Sportingiem Gijon, a dostajemy także ofertę z Morecambe, czyli z Krewet za Alonso. E, zobaczmy więc, słuchajcie, jak ta oferta wygląda. E, Alonso to jest środkowy pomocnik ofensywny, siedemnaście lat. E, wiecie co? Zacznij od kwoty sto dziewięćdziesiąt, nie sprzedawaj za mniej niż sto siedemdziesiąt i zobaczymy. Ehm, i, I lecimy dalej, bo tak jak mówię, no ja mam problem ze sprzedawaniem tych zawodników, że, że trochę tej kariery nie pamiętam, zwyczajnie, więc e, wydaje mi się, że to może być ostatni odcinek tej kariery, bo e, jak widzicie, ja się czuję tutaj totalnie zagubiony, gdyż nie pamiętam zupełnie, e, co się tutaj działo, dlatego też było dużo pytań o karierę, więc potraktujemy sobie, słuchajcie, ten odcinek jako odcinek e, ogłoszeniowy troszeczkę, kończący pewien etap i my tą karierę skończymy teraz, bo znaczy nie, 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 że teraz ją skończę, ale wydaje mi się, że zbudowaliśmy niezły skład i zobaczymy, jak ten skład sobie poradzi e, w kalendarzu, bo ja nie chcę wam zabierać czasu na to, że ja będę siedział tutaj i robił yy, yy, bo wydaje mi się, że to jest bez sensu. Zobaczymy, czy ten skład jest po prostu w stanie awansować, czy poprzedni sezon jest w stanie być na tyle dobrym sezonem, żebyśmy byli tutaj, żeby była tutaj możliwość zbudowania czegoś fajnego. To, co mogę wam obiecać, mam pomysł na naprawdę fajną karierę i teraz wam go zdradzę, żebyście wiedzieli. Mój pomysł jest taki, żeby stworzyć Superligę prawdopodobnie, ale żeby w zespołach tych super, tej Superligi, e, chyba że to nie będzie Superliga, że zrobimy te e, ligi normalnie, żeby stworzyć i dodać do zespołów ikony. E, to jest chyba możliwe w Playsta- na PlayStation. Wybierzemy sobie parę ikon dla danego zespołu. Wolałbym to zrobić w tej Superlidze, gdzie te, ka- te, te karty, te, te ikony będą juniorami, którzy będą się rozwijali. Tak więc jeżeli w Superlidze będzie Steven Gerrard, yy, będzie Liverpool, będzie wtedy Steven Gerrard, yy, chociażby. Zrobimy sobie, yy, zrobimy sobie Carraghera, yy, zrobimy sobie, nie wiem, Robiego Fowlera. To, to, to jest też legendarny napastnik Liverpoolu, jeżeli teraz nie mylę nazwiska. E, więc To wydaje mi się być naprawdę fajnym pomysłem. Oczywiście Barcelona, no to byłby Johan Cruyff, e, byłby, teraz się zastanawiam, kogo byśmy, moglibyśmy zrobić Iniestę i Xaviego na przykład i Puyola. E, jak nie będzie paczek, to wychodzę, to nara. E, więc to jest pomysł. E, moglibyśmy dodać Real Madryt, to oczywiście Raul, e, mógłby to być Di Stefano, e, mógłby to być Zidane. Powymyślalibyśmy sobie te karty. Clarence Seedorf by był dodany na pewno jako zawodnik e, e, A C Milan, Gattuso byłby dodany, Maldini. E, więc czekam też, słuchajcie, na to, żebyście mi napisali, czy taki pomysł wam się podoba i w komentarzach, i na czacie. E, więc tak potraktujemy ten odcinek, bo e, ja mam szacunek duży do waszego czasu e, i nie chcę, jakby czułbym się źle robiąc ten odcinek tak na odwal się, bo bym go zrobił na odwal się nie dlatego, żebym miał to gdzieś, tylko ja bym nie był w... nie, nie pamiętam tych graczy, nie będę ukrywał, więc zobaczymy, czy nas wyrzucą, czy nas nie wyrzucą, e, jak sobie poradzi ten zespół do końca. Ehm, I tyle, Figo, tylko nie wiadomo gdzie. Nie no, ale wydaje mi się, że to jest fajna kariera i wtedy byśmy spędzili dużo czasu. E, ja myślę, żebyśmy obrali Arsenal w moim przypadku. Mielibyśmy juniora, Ars- e, mielibyśmy juniora Amriego, juniora Vieirę, juniora Bergkampa. Byłby Ajax Amsterdam ze swoimi ikonami. E, byłby, no, no wybralibyśmy największe zespoły. No na pewno wydaje mi się, że zrobilibyśmy, ktoś już napisał, zrobilibyśmy Juve i Bońka. E, I zobaczylibyśmy, jak te karty sobie radzą, jak ta liga wygląda. E, ściągalibyśmy oczywiście zawodników także e, nowych, ale taka kariera ikon to by było coś. E, więc wydaje mi się, że tylko byśmy musieli poświęcić turbo dużo czasu na tworzenie tych ikon. No ale byśmy usiedli, zrobilibyśmy live'a takiego, wy byście musieli mi bardzo pomóc koncepcyjnie, bo ja nie wiem do końca, jak takie rzeczy się tworzy, bo nigdy nie tworzyłem swoich zawodników. Myślę, że można ich stworzyć z jakichś presetów. E, niestety nie robię tego na pececie, gdzie można by to było pobrać. E, wydaje mi się, że tam to by miał ręce i nogi, żeby to e, zrobić ten. E, ale wydaje mi się, że to ma naprawdę... E, wydaje mi się, że to by było naprawdę fajne. To by było coś, co by się chciało oglądać, e, w co by mi się chciało grać i to by było chyba coś, czego na YouTubie nie było. Wiem, że teraz zdradziłem swój pomysł, ale przynajmniej ten film będzie jako dowód tego, e, że, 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 że to był mój pomysł. E, moglibyśmy nawet dać Dejnę do Manchesteru City, bo, bo grał tam. Zrobilibyśmy jej listę ikon i te ikony byśmy potworzyli sobie. E, nie wiem tylko, jak potworzyć wtedy te potencjały i tak dalej. Czy to się da zrobić na P S cztery, więc jeżeli ogląda to osoba, która się zna na tworzeniu e, zawodników w grze i tak dalej, e, dajcie znać, jak to wszystko by trzeba było zrobić. Będę naprawdę wdzięczny wam za pomoc. E, no i co, dosymulujemy sobie tą karierę po prostu tutaj do końca, tak jak mówiłem, i zobaczymy, e, jak sobie poradzi ten nasz zespół. I wydaje mi się, że to będzie najuczciwsze względem was. E, czyli taki nam się zrobił troszeczkę poranny vlog, bo ten odcinek wpadnie też rano.
Jest limit niestety tworzenia zawodników dwudziestu jeden, ktoś napisał. Ale słuchajcie, dwudziestu jeden, e, to jeżeli dobrze liczę, a mam nadzieję, że dobrze liczę, to można zrobić siedem zespołów z trzema ikonami, albo, co liczę na pewno dobrze, dwadzieścia jeden zespołów z jedną ikoną i to też będzie, wiecie, fajne, żeby zobaczyć, jak sobie radzą ci zawodnicy. E, wtedy byśmy dali Cruyffa do Ajaxu, Ronaldinho do Barcelony, e, Ronaldo albo Raula do Realu. E, byśmy tak to zrobili. Ale potencjału nie da się ustawić, a nie da się ustawić żadnych statystyk i tak dalej tych zawodników? Bo widziałem kiedyś jakąś serię, że ktoś tworzył e, alternatywną karierę. Bardzo ciekawy pomysł, e, że tworzył ktoś alternatywną karierę danego zawodnika i patrzył, jak się rozwija i gdzie pójdzie. Więc musi być jakiś preset umiejętności, żeby stworzyć kogoś, prawda? E, więc wydaje mi się, że to by było naprawdę fajne. Gerd Müller do Bayernu Monachium. E, w karierze stworzony piłkarz ma ogromny potencjał, ponad dziewięćdziesiąt, nie wiem ile dokładnie, ale nie masz się o co martwić. Więc y, zobaczymy, słuchajcie, wydaje mi się, że to by była naprawdę mega opcja. I wiecie, wtedy by się brało te iko-, byśmy han-, kupowali te ikony z innych zespołów e, Skydum, tak? Bo kiedyś mi wyskoczyło w proponowanych, naprawdę propsuję tą serię, jeżeli to jest jego autorski pomysł. E, tak, jakiś tam od nowa, to ja propsuję tą serię bardzo. E, I m-, może będę musiał się do niego odezwać, albo jakoś sam to wykombinuję, jak się tworzy te karty. E, więc... E, Więc wydaje mi się, że to by było spoko. Więc wydaje mi się, że to by było spoko. Mam nadzieję, że wszyscy fani tej kariery Cordobą zrozumieją, że jakby to ten projekt nie wypalił, tak? Morka by było fajne, tutaj coś nie zabanglało. E, wydaje mi się, że jest chyba limit dwóch takich karier od zera do chwały na FIFA, a więcej jest naprawdę ciężko. E, więcej jest naprawdę <laughs> bardzo ciężko. Jeśli Bayern, to Jupp Heynckes, pozdrawiam Dariusza Szpakowskiego. Ale spójrzmy na taki Bayern. <laughs> E, nie może ktoś za Golda trzy będzie można trafić Totsa Premier League. Ja mam Golda trzy, będzie można trafić, ale nie masz gwarancji top tier, czy tam tego top y, Tots. Chodzi o to, że możesz trafić Totsa y, Premier League, ale możesz trafić też niższego Totsa, niestety. E, więc no, mi się nie udało wbić Golda. Jeżeli ktoś ogląda, jest na moim Instagramie, to zobaczył, w jakich okolicznościach nie udało mi się tego zrobić, w ogóle dramatycznych. E, więc no więc średnio to wyszło. Yy... Czemu nie ma odcinków z ekipą Fantasy? Słuchajcie, bardzo ciężko jest się zgrać z ekipą, jeśli chodzi o odcinki. Eee, jest to ciężko się zgrać, ciężko rozplanować i e, ciężko jest to zrobić razem. No, było ostatnio na Śmigusa, tam było nas z ekipy trzech plus Krzywy, o ile dobrze pamiętam.
Więc yy, fajnie by było coś zrobić, może coś zrobimy, ale to jest naprawdę ciężko, słuchajcie, każdy z nas ma swoje projekty, coraz bardziej zaawansowane. E, więc no to nie wygląda, to, to, to nie jest tak, wiecie, siema, siema, gramy we wtorek, jasne, każdy może i gramy, wiecie, o co chodzi, to jest naprawdę ciężkie do ogarnięcia. Dobra, mamy przesymulowany cały sezon, zobaczmy, na którym jesteśmy miejscu, chyba nie najwyższym, patrząc na naszą ocenę ogólną. To, co stworzyliśmy tutaj, wysymulowało nam miejsce dwudzieste. Miejsce prawdopodobnie spadkowe, gdybyśmy mieli e, trzecią, e, trzecią ligę hiszpańską. Jeszcze Alexandre Lacazette w Atletico Madrid, Club de Football. E, nie, po prostu Atletico Madrid. E, wow, oby tak się nie stało. E, dobra, zobaczmy, słuchajcie, jak się porozwijali samemu ci zawodnicy. Ten Wiktor, e, Wiktor Alonso to jest ciekawy zawodnik, słuchajcie, plus siedem oceny ogólnej. Bez naszej, e, bez naszego tutaj, in, naszej ingerencji w wieku siedemnastu lat, to robi wrażenie. Plus dwa, plus jeden dla niego Reiny, plus dwa, plus trzy u Szumiego, Czumiego. E, z, tu się nic nie wydarzyło, minus dwa, ale to już jest staruszek, trzydzieści pięć lat, plus jeden, e, tutaj się nic nie zmieniło, mm, tutaj plus trzy u Oriola Busquetsa, Alex Carbonell plus trzy, e, Lara minus dwa, ale to jest trzydziestoczaterolatek, Javier Garcia Lugea plus trzy, minus dwa, plus dwa, plus dwa, plus cztery u Majecho, Bustos to jest ten Messi nasz, który bardzo słabo się tutaj porozwijał, Carrillo plus dwa, plus cztery u Andresa Martina, minus dwa tutaj, plus cztery u Morente Oliveira, więc tak to wygląda, słuchajcie. Zobaczę, czy by nas zatrudnili na kolejny sezon, aczkolwiek nie wydaje mi się, żeby były takie na to szanse. E, kończą się kontrakty piłkarzy, kończy się nasz kontrakt z tym klubem. E, no hiszpańska przygoda e, El Kozy nie poszła tak, jak miała pójść. Wyrzucili nas z jednego klubu, e, z, wyrzucą nas prawdopodobnie zaraz z drugiego bez spotkania dotyczące formy. E, no nic, no Hiszpania nam, Hiszpania nam, słuchajcie, nie, nie posmakowała nam. Coś, coś tutaj nie zagrało. E, ta kariera nie była poprowadzona tak, jak powinna być poprowadzona. No i co mogę więcej powiedzieć? Bardzo dziękuję wam, że byliście tutaj mimo wszystko. Eee, zarząd klubu, nie wiem czemu powiedział przed chwilą, że to jest dobra robota. Zobaczymy, czy nas zwolnią po sezonie. Ja bym sam siebie raczej, z... chociaż w sumie ten skład ma potencjał. Zeszły sezon był naprawdę dobry w naszym wykonaniu. Koniec sezonu i zobaczmy. Nie powinno być dla pana niczym dziwnym, że nie jesteśmy zbyt zadowoleni z osiągnięć klubów.
Klubów? To ja prowadziłem więcej niż jeden klub w obecnym sezonie. Ku naszemu rozczarowaniu nie udało się zrealizować szeregu celów zarówno na boisku, jak i poza nim. Mieliśmy nadzieję na większe zaangażowanie z pańskiej strony i lepsze rezultaty. Niemniej jednak mimo wszystko uważamy, że zasługuje pan na drugą szansę, w związku z czym chcielibyśmy poprowadzić, by poprowadził pan zespół przez jeszcze jeden sezon. My tego nie zrobimy. Ja wam bardzo dziękuję za dzisiejszy live. Mam nadzieję, że wam się podobało. E, jeśli chodzi o stream, to zostawcie łapkę w górę. Jeszcze na sam koniec mamy dotację od Speed Carliso. E, Speed Carlito. Buonasera amigo. E, gdy kariera jest grana, moim obowiązkiem jest tu być, panie menadżer. E, jestem gotowy na wyruszenie na zwiat. Daj mi tylko znać. Speed Carlito, hold your horses. Na razie nie potrzebujemy zwiadu, bo to jest koniec naszej przygody w Kordobie.